Drodzy ojcowie generałowie, drodzy przełożeni wyżsi, siostry przełożone, siostry w powołaniu do życia konsekrowanego i bracia, siostry i bracia w Chrystusie Panu. Piękne jest Słowo Boże, jakże wymowne dzisiaj, no jakżeby inaczej, skoro dzisiaj rozpoczyna się Adwent i chcemy sobie znów po raz kolejny, a trzeba nam sobie to uświadamiać raz po raz, tę prawdę, że Boga trzeba wyglądać, że na Boga trzeba czekać w, tej, w tym dzisiejszym świecie, który tak goni i nie wie za czym, tak biega, taki zabiegany z zadyszką, bo raz po raz coś nas zachwyca, potem okazuje się po raz kolejny, że się zawiedliśmy. A to Boga trzeba szukać. Na Niego trzeba czekać czasem cierpliwie, w ciszy i spokoju. Wyglądać tego Bożego Narodzenia, by Bóg gdzieś nie przeszedł obok niezauważony, by się narodził w moim sercu. Tego pragniemy, tego chcemy się nauczyć w czasie tego Adwentu. Jest jeszcze jedno czuwanie, jest jeszcze jedno czekanie. Czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan przyjdzie. To to czekanie, którym w zasadzie jest całe życie na ten moment, gdy narodzimy się już my, narodzimy się dla Boga. By nas ta chwila nie zaskoczyła, byśmy się jej aż tak bardzo nie bali, bo to przecież drzwi do wiecznego życia. Całe życie jest nam dane po to, żebyśmy się z Bogiem zaprzyjaźnili. To ileś tam dni, ileś lat, ileś dróg do przejścia, żebyśmy się z Bogiem na tyle zaprzyjaźnili, byśmy Go potem rozpoznali. Nie przestraszyli się Go, nie bali się Go. Rozpoznać Go można tylko oczami miłości. Adwent. Święty czas, który po to nam jest dany. Ale dzisiaj, jakże my tutaj zgromadzeni na Jasnej Górze i w tak wielu kościołach w Polsce w tych dniach, w katedrach, w kościołach, w naszych kaplicach zakonnych, zebrani siostry, bracia, żyjące, żyjące życiem konsekrowanym, bo to odświętni się czujemy. Rozpoczyna się rok życia konsekrowanego.
Czy my, czy osoby konsekrowane nie chcą nikogo kochać i dlatego wybierają takie życie? Czy nie chcą żyć w świecie, w którym zło się panoszy i tak łatwo się pogubić, dlatego wybierają drogę pewną, tam, gdzie łatwiej można Boga spotkać? Czy to prawda? Kiedyś, nie tak dawno temu, tutaj na spotkaniu braci zakonnych yy, przytoczyłem pewien obraz, który chcę dzisiaj powtórzyć. No, w pewnym wieku człowiek ma prawo się powtarzać, wykorzystam te, yy, to prawo. Yy, jak dobrze, siostry i bracia, wie, bracia wiecie, w filmach, w westernach jedni lubią, inni nie. Pojawia się yy, zazwyczaj zdjęcie, a i zdjęcie, rysunek kogoś przywieszony na ścianie, drzewie i podpisany wanted, poszukiwany. Zazwyczaj jest to jakiś rzezimieszek, jakiś człowiek, który no niezbyt dobrze się prowadził, jest poszukiwany, jest wyznaczona za niego nagroda. W Zakopanem jest pewna mała galeria, w której możesz zobaczyć na ścianie wiszący obraz i też podpisane wanted, poszukiwany. Kto jest namalowany na tym obrazie? Jezus. Najbardziej poszukiwany na świecie. Przez wszystkie pokolenia. Przez wszystkich. Niektórzy sobie to uświadamiają, inni nie. Niektórzy myślą, że szukają szczęścia, miłości w tym życiu, jakiegoś takiego pokoju ducha. A w klasztorach kto mieszka? A życie wspólne, życie konsekrowane kto wybiera? Albo to życie indywidualne, bo przecież tak bardzo wiele form, stylów, kolorów, habitów ma to nasze życie konsekrowane. Pan Bóg ma taką fantazję, a ludzie, którzy Go chcą słuchać i rozumieć Jego głos, też odpowiadają z fantazją. Stąd taki koloryt naszego życia konsekrowanego. Przeróżne formy. Kto? Kim są ludzie konsekrowani? Kim my jesteśmy, siostry i bracia? Szukamy Jezusa. Tak bardzo pragniemy Go znaleźć, bo wiemy, że Go znaleźć można. Jesteśmy przekonani, że Jezusa znajdziemy na tej drodze, wśród braci, sióstr, realizując na co dzień, na co dzień wybierając życie czystością, ubóstwem, posłuszeństwem, czasem zmagając się z tym. Przecież wstępując do klasztoru, składając śluby, Pan Bóg nie odsunął od nas trudności. Nie jest nam łatwo. Wiemy, jak znaczy smak, jak smakuje porażka. Wiemy, co to jest wstyd niewierności.
Wiemy, co to są ciemności, gdy chcemy zawołać, jak Izajasz w dzisiejszym pierwszym czytaniu, jakże Ci poczciwy Izajaszu, dziękujemy za te piękne słowa, które rezonują dzisiaj gdzieś w nas. Dlaczego ukrywasz swoje oblicze przede mną? Siostry i bracia, ale znamy jednocześnie radość spotkania. Radość otarcia się o Boga, takiego przylgnięcia, doświadczenia Jego obecności. Ileż to daje radości. A właściwie musimy to powiedzieć, bo przecież jeśli spotkamy, jeśli ktoś spotyka Boga, to nie może o Nim milczeć. Nie, nie ma takiej możliwości. O Nim trzeba mówić. O tych spotkaniach trzeba wykrzyczeć, zawołać, powiedzieć, świadczyć, mówić, cokolwiek. By mówić, jak wielką radość sprawia spotkanie z Bogiem. Że właściwie spotkanie z Nim tylko daje pokój serca. Ktoś żartobliwie powiedział, że to, że każdy człowiek póki żyje, ma jakąś temperaturę i niech się teraz znawcy tematu nie oburzają na mnie, lekarze, pielęgniarki. To, że człowiek żyje i ma jakąś temperaturę, to świadczy o tym, że Bóg stwarzając go, dotykając swoimi rękoma, i znów sięgnijmy do Izajasza, myśmy gliną, Ty naszym twórcą. Dotykając nas kiedyś Jezus, Bóg zostawił ciepło swoich dłoni. I dlatego człowiek za nim tak tęskni. Tęskni za tym ciepłem, za tą miłością Boga. Ileż to radości. Gdy mamy takie chwile w życiu, takie przekonanie, prawie pewność, a może pewność całkowitą, że całkowicie należy do, należymy do Niego, że On jest jedyną miłością naszego życia. Czy my nikogo nie chcemy kochać, dlatego ślubujemy czystość? My chcemy kochać całkowicie, niepodzielną miłością Boga i mieć Jego serce. W klasztorach żyją ludzie rozkochani w Bogu. Tylko tacy mogą prawdziwie żyć życiem konsekrowanym. Nie można udawać miłości. Są aktorzy, którzy pięknie grają na scenie. Pięknie odgrywają nawet miłość. Nie możemy grać, udawać w naszym życiu, bo kochamy Boga, który zna nasze serca. Całe nasze życie, siostry i bracia, to takie szukanie Jezusa.
Od pierwszych zachwytów, gdy odkrywamy, że On mnie powołuje i odpowiadam na tę miłość. Od tych pierwszych ślubów, które składamy, aż po chwile ostatnie, gdy przychodzi nam patrzeć na to zbliżające się spotkanie z Nim i patrzeć wstecz na przeżyte życie we wspólnocie, na modlitwie, w poszukiwaniu Jezusa. Całe życie jest zadaniem, by Boga wyglądać i Go szukać. Niedawno słyszałem taką historię o starszym już zakonniku, który gdy młodszy współbrat zapytał go, co u ciebie słychać, ojcze? A obchodził on już i pięćdziesiąte i sześćdziesiąte jubileusze swoich ślubów, powiedział, ciągle dobrze się zapowiadam. Ciągle mam coś w życiu do zrobienia. Ciągle czegoś się muszę uczyć. Teraz na przykład uczę się być starym. Uczę się, że sam sobie nie dam rady i potrzebuję współbraci. A zawsze byłem taki ważny. Jeszcze tego nie umiem. Ciągle się uczę. Ale wierzę, że Bóg mnie prowadzi i teraz potrzebuję takiego momentu w moim życiu, by zrozumieć, jak ważny jest Bóg, jak ważni są ludzie, którzy są obok mnie. Nasze życie, siostry i bracia, to chodzenie po wodzie. Gdy widzimy Jezusa i gdy za Nim podążamy, nie mamy w sobie lęku. Żyjemy wierni, wpatrzeni w Jezusa, ale gdy tylko spojrzymy na siebie, gdy tylko przestraszymy się, że nie damy rady, gdy tylko zaczniemy się oglądać za innymi atrakcjami, może innymi miłościami, toniemy. Nasze życie to chodzenie po wodzie i jest możliwe tylko wtedy, gdy jesteśmy wierni tej jednej, niepodzielnej miłości, a gdy mamy Jego serce. Potrafimy kochać każdego, nawet tych, których nikt nie kocha. Bogu niech będą dzięki za powołanie sióstr, braci, którzy pochylają się nad chorymi, biednymi, dotykają ich ran. I mają jeszcze radość, że dotykają ran Jezusa. Bogu niech będą dzięki za to tułacze życie misjonarzy rozsianych po całym świecie. Opuścili ojczyznę, a to niezwykle trudne. Gdzieś człowiek w sobie coś musi złamać. I zawsze pozostanie tęsknota. I zawsze gdzieś pozostanie świadomość, że nie jestem u siebie. Bogu niech będą dzięki za to tułacze życie, wypatrywanie śladów Jezusa już tam, bo Bóg przeszedł przed nimi.
Na tych stepach, czy to Azji, czy Patagonii, czy w buszu Amazonii, spotykają Jezusa w tamtych ludziach. Bogu niech będą dzięki za powołanie, siostro, bracie, Twoje. To takie zaproszenie do kochania Boga i człowieka. Maryjo, przy Tobie rozpoczynamy ten rok życia konsekrowanego. Od Ciebie chcemy się uczyć bycia blisko Jezusa, podążania Jego śladami, tego zachwytu nad Jego słowami. Ty byłaś pierwszą osobą konsekrowaną, pierwszą uczennicą swojego Syna. Pomóż nam odkryć, jak wielkie jest nasze powołanie do życia, życiem konsekrowanym, ślubami. Jaki to wielki dar. Jakie wielkie zaufanie ze strony Boga. Pomóż nam razem z Tobą wyśpiewać Wielbi dusza moja Pana za wielkie rzeczy, które mi Bóg uczynił. Amen.